Witam was serdecznie, kochani widzowie, na moim live'ie. Ja jestem Dawid Jasper. Widzowie, dopiero wstałem o godzinie 17:01, a jest godzina 18:04. Musiałem jechać na zastrzyk, widzowie.
Za używanie poważny groźby karalne pozbawienia życia na moją mamę za to jebane kurwy dostaniecie ban na zawsze 2.
Dzięki, ja 5 złotych, pozdrawiam.
JULKA 336 Dawid. Imię Hugo, co sądzisz? Odpowiedź to ważne, okej.
Hugo, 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 jego mama Rugo, ona go ruchała, wódki dużo miała, urodziny dożyła, na mnie się zemściła.
Ty, ty, ty! Jakie ty teksty walisz?
Dogancie.
Dawid, jestem twoim widzem, chcę, żebyś wszedł na tą stronę ptoszek.pl, tam są dla ciebie przygotowane niespodzianki, kczer dla ciebie przygotowałem tam.
Spierdalaj, typie, nie będę wchodził na żadnej strony, spierdalaj.
Kablociąg.
3 złote.
Dawid, Dawid, ja w sprawie pumy. Bierz wielkiego myszarda pod pachę i uciekaj. Miska to wilkołak i przemieni się w nocy w potwora i was zje.
Dobre, dobre, dobre! To było dobre, kurwa, to było dobre. Widzowie, dodaję na nowego Discorda donate'a 5 złotych. Od donate'a 5 złotych daję nowego Discorda. Pokażę wam...
Mogę coś powiedzieć? Ej, mogę coś powiedzieć dla widzów?
Poczekaj.
A mogę coś powiedzieć szybko?
Poczekaj.
Ale szybko powiem.
No.
Widzowie, widzowie, na boilerowni Discord GG Jasper, na kanale Jasper macie za darmo linka do Discorda i nie wysyłajcie mu pieniędzy, bo macie za darmo tam linka. Nie musicie płacić za dołączenie na serwer, macie na boilerowni za darmo.
I do Sabana, żegnam. Ale Ryszard prowokuje! <laughs>
Ty jak osioł się zachowujesz?
Nie osioł.
Ucałowałbyś tatę, że cię zabiera.
Wolałbym ciebie ucałować.
Tatę lepiej.
Ciebie, Ulani!
Policja jedzie.
Gdzie policja jedzie? Policja jedzie!
Nie, inaczej to zrobisz.
Proszę.
Dziękuję. Ulani powie, że jak osioł się zachowuje.
Kto?
Ulani powie, że się zachowuje jak osioł.
Kto?
Ulani.
Że ty?
Tak.
No właśnie, bo ci można mówić, a ty.
Miśkę dziś napierdolił i łup Dawid.
Dalej. Jakieś czary, czy mi uwierzycie? Karina to podoba, rani moje życie.
No halo Ulani. Halo Ulani.
No siema, siema.
Dzwoniłeś do mnie.
No, chciałem ci powiedzieć, że koniec z tym wszystkim.
Za kim? Z czym?
Już nie daję rady.
Z czym nie dałeś rady?
No na Discordzie siedzę. Jak chcesz, to chodź pogadać.
Ulani dzieje? Co się dzieje Ulani? Że wszystkie ma dosyć. Ulani, co się dzieje?
A kurwa, przejebana sprawa, Dawid.
Ale o co chodzi dokładnie?
Rozumiesz to, że za jakieś 16... Nie, za jakieś około 10 minut, jak sędzia doliczy 4 minuty, to 10, a jak nie to 6,
No.
stracisz życie około 24 ludzi.
No.
Debile, debile, kurwa. Spierdają, kurwa, nie wkurwiają mnie nawet. Idę grać na gta RP. Ech. Kurwa, jestem zamknięty w tej posiadłości. Nie mogę stąd wyjść. To ja, Dawid Jasper. Jestem zamknięty w jakiejś posiadłości i trzeba podać hasło do bramy, żeby mógł stamtąd wyjść. Pomóżcie mi. Przerzućcie mnie na jakiś szpital, czy na policję.
Moje ID 518.
Kurwa, nie ma tu żadnego ucieczki. Nie mogę stamtąd wyjść. No halo, mordo.
No się Marek.
Jestem zamknięty, weź ratuj. Jak wyjdziemy stąd? Trzeba podać hasło do bramy.
Chodź za mną.
Trzeba podać hasło do bramy, nie można tam wyjść.
Chodź za mną.
No i co? I co robimy? I co dalej?
Za mną.
No idę za tobą, idę za tobą. Idę za tobą. Jak my stąd wyjdziemy? Jak my stąd wyjdziemy, człowieku? Nie ma tutaj możliwości wyjścia stąd. No, wyszliśmy nareszcie. Jedziemy na tego. O kurwa, ale krwawisz, krwawisz.
A. Ja pier... Auto musimy znaleźć.
Krew ci leci, krew ci leci, krew. Widzisz tu krew?
A, no tak, tak.
No racja. O! Jedzie auto, jedzie auto. Bierz, bierz,
Gdzie jedziemy, Arek?
jedziemy na policję, jedziemy na policję, dawaj.
No dobra.
Zapnij pasy.
No już.
Się nie wali to. Nie wiem, auto jest bardzo słabe, to auto jest bardzo słabe. Będziemy jechali.
No racja.
Bo jest bardzo, to auto jest chyba na prąd, na prąd.
Na prąd?
No na prąd jest to auto. Bo nie hałasuje i nie.
Ale to jest chyba na wodę.
Na wodę, dobre, dobre.
No ale serio.
To się zdziwiłem.
Arek.
Przestań.
Gdzieś przy plaży chyba jest komisariat.
Nie przy plaży.
To gdzie?
Czekaj, zaznaczę ci na mapie.
Skąd przyjechałeś, Arek?
Nie mów do mnie Arek, przestań tak mówić.
To jak się nazywasz?
Dawid.
Jak się nazywasz?
Ja nazywam się Rambri Wójcik, Rambri Wójcik.
A skąd jesteś?
Z Los Santos.
A. Ja jestem z Rosji.
Serio?
Ja jestem...
Kurwa mać. Serduszko dla Rosji, widzowie, serduszko dla Rosji. Serduszko dla Rosji. Mordo, mordo, halo! Halo, mordo!
O kur... O!
Stój, stój, stój!
Dawid!
Siema!
Dawid?
Siema, Dawid!
Zostawcie go,
Szybko.
Zostaw Dawida.
Dobra, pituj tego lokalca, pituj
Dawid, możemy?
Odkuj mnie, odkuj mnie!
No dobra, klamę ci dam.
Zostawcie Jaspera.
Dawid, to jest Dawidek. Dawid, jedziemy.
Zostawcie go, zostawcie go.
Dawid, bierzemy ślub.
Ratujcie, ratujcie!
Lewandowski nie będzie w Polsce grał i ja się na nim zemściłem bez dwóch zdań. Lewandowski nie będzie w Polsce grał, a ja się na nim zemściłem tak. <laughs>
Teraz panie Dawid.
A weź mi na chwilę, kurwa, mnie tylko ten odkuj, bo ja kurwa. Dobra, dobra.
Dobrze, Dawid, ty to umiesz.
Ej, nie strzelaj do Dawida.
nie strzelaj do Dawida, ty jesteś jakiś,
Dobra, to nie będę do niego strzelał.
Kurwa, ciężarówka mnie przygniotła! O kurwa! Ja pierdolę, co on bala ten ciężarówką. Co za debil jebany. Gagi, gagi, to tu chodzi.
Co ty mnie zabijasz?
Tata, Miśka jest, Napierdala, to
Bo debilu, co ty ten?
Dawid, chodź, uciekamy od nich.
Dzieci
Ja
Marsz, marsz, Dąbrowski!
Gdzie jest Rysiek?
Włoskie do Polski!
Celesto czekaj.
Marsz, marsz, Dąbrowski!
Się jeba.
Czego zgonią? Dawid, co za psychofany. Psychofani.
Ty, bo Rysiu zaraz ci wybije do pokoju.
Sam mi ryja k***ana hejterska.
Ty, Rysiek wbija chyba do pokoju.
Twoja stara lachę mi robiła.
Flachą. Flachę na krychę bierze w sklepie.
Lachę mi robiła twoja stara lacha.
Lachę to ty robisz teraz.
Lachę ty kurwa jest kurwa
Ale pizdę zamyka w swoim domie.
Ty makowca pod komendą już. Spierda. Dawid Wójcik. Dobra, za Dawida Wójcika masz bana. Nie będziesz tak pisał.
Y en la noche me imagino devorándote, atrapándote, provocándote.
Dobra. Pośle, co pan robi? Panie pośle, proszę nie gwałcić mnie rampera! Panie pośle, co pan robi?
Panie pośle, co pan robi?
Sexy as hell. No nie, ten to! Ale mnie prowokuje!
Ja, mój dobry miłość.
Ja to wiesz, i mi bronki nienawidzę jeździć.
Niesamowity Jasper. Jestem sławnym youtuberem na tą Polskę Dawid Jasper. Niesamowity Jasper. Jestem sławnym youtuberem na tą Polskę Dawid Jasper.
Ale ja się nie znam Dawid Jasper.
Zbigniew Marcinek, oj panie.
I nie spamuj, bo dostaniesz bloka.
Super, a mogę z zapisem przyjechać na urodziny. Niesamowity Jasper. Jestem sławnym youtuberem na całą Polskę. Niesamowity Jasper. Jestem sławnym youtuberem na całą Polskę. Niesamowity Jasper. Jestem sławnym youtuberem na całą Polskę. PAWL 1660.
Dawid Jasper, jakbyś był sławnym youtuberem, to bym cię kojarzył.
Moderatorzy, jak tak będzie spamowal, to wiecie.
Masz muta na 5 minut. Nie będę się denerwował.
O ty śmieciu jebany. Ty śmieciu, ja mu to mam. Ty kurwa jebana. Ty kurwa jebana, piera szma.
Muta na 5 minut.
Ty szmata jebana.
Nie będę się denerwował.
I Probierz pakuje walizki, 1-0 Polska przegrywa.
I co mówiłem? Mówiłem?
Skorupski bramkarz spierdolił normalnie, kiwał się
Z bramkarzem?
stracił piłkę. Tak, nie, bramkarz Skorupski sprowokował, że bramkę mieliśmy.
A, Polska wygrywa! Polska wygrywa! <laughs> Polska wygrywa 1-0! Polska wygrywa 1-0!
Przegrywa. Nie drzyj się, przegrywa Polska.
No tak.
No, nie drzyj się.
Polska przegrywa 1-0! Polska przegrywa 1-0! Polska przegrywa 1-0! <laughs> Zemściłem się na Polsce! <laughs> Zemsta na Polsce!
Kurwa! Padło mi to. Ja pierdolę, tam pierdolę.
Asia, życzę ci, ty kurwa jebana szma, żeby to się kurwa złapał we dwóch, żeby cię kurwa wciągnęli do krzaków, żeby cię kurwa zamordował.
Pierdalaj. Patrz!